Halo, halo, dzień dobry. Proszę Państwa, dostałem niedawno szablę, szablę polską, szablę kutą i hartowaną, kutą ze stali H F pięćdziesiąt, hartowaną do stopnia pięćdziesięciu stopni w skali Rockwella. Jest to szabla też niezaostrzona. Jeżeli ktoś by z Państwa chciał sobie taką szablę zaostrzyć, no to szabla oczywiście będzie nadawała się do różnego rodzaju, do cięcia różnego rodzaju celów, tam arbuzów, melonów, butelek, czego tam już Państwo chcecie. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany taką szablą, to proszę do mnie pisać na polski szablotuk małpka gmail kropka com. No i co mogę powiedzieć? No, szabla w okolicach tysiąca złotych plus, plus koszty przesyłki. No i jeżeli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, no to taką szablę w przeciągu dwóch dni roboczych będzie mógł dostać. Proszę Państwa, co to za szabla i kiedy te szable weszły? Przede wszystkim jest to szabla oficerska dla wszystkich rodzajów broni, wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Szabla weszła na użytek polskiej armii dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, głównie z uwagi na to, żeby ujednolicić broń polskich oficerów z uwagi na pstrokaciznę i róż-, różnorodność polskich, polskiej broni wśród oficerów, czyli polscy oficerowie w dwudziestym pierwszym roku mieli najróżniejsze szable ruskie, pruskie, austriackie, nawet zdarzały się angielskie, czasami też dawne jakieś szable polskie. Co czytamy w opisie? Proszę Państwa, głownia lekka długości osiemdziesiąt centymetrów, szerokości u nasady, e, trzy i cztery. E, co jeszcze dosyć istotne, szerokość bruzdy, czyli zbrocza jeden i dwie dziesiąte, długość, e, pięćdziesiąt centymetrów tej bruzdy tego zbrocza, e, długość pióra pięć, dwadzieścia centymetrów, e, grubość głowni, czyli trzpienia, to jest, e, pół centymetra, czyli pięć milimetrów, e, szerokość, e, rozstawu kabłąka to jest jedenaście centymetrów. E, szabla też stosunkowo, e, prosta, o nik-, nikłej krzywiźnie trzydzieści jeden milimetrów. E, dobrze, proszę Państwa, e, zobaczmy może tą szablę, co? Co będziemy czytać tą książkę. E, poważymy, może trochę pomierzymy, zobaczymy. O, właśnie, tutaj mamy, e, kowal załączył, e, wzór. E, rękojeść też mocowana za pomocą śruby. Rękojeść, e, mosiężna. Dobrze, proszę Państwa, tak, zostawimy to sobie tutaj, a, e, szabelka oczywiście wraz z pochwą. E, pochwa niklowana. E, Dobra, pochwą zajmiemy się może troszeczkę e, później. Szabla kuta ze stali e, i oczywiście hartowana o wadze. No właśnie, zobaczymy, ile waży. Historyczne szable e, ważyły e, około dziewięćset, między dziewięćset a tysiąc gram. E, zobaczymy, jak e, tutaj, no jak tutaj to wychodzi. Ha, proszę Państwa, jak e, mówiąc brzydko, jak w mordę strzelił, tysiąc gramów. E, po zeszlifowaniu e, szabla będzie oczywiście e, dużo lżejsza. Myślę, że około dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt, może jeszcze nawet mniej, w zależności od tego, jak ktoś będzie chciał ją po prostu sobie zeszlifować. Co dalej? Proszę Państwa, jeśli chodzi o podstawowe, podstawowe wymiary, no to co? Przede wszystkim długość głowni osiemdziesiąt centymetrów. No, oczywiście mamy to. E, e, rozstaw rękojeści, proszę Państwa, tutaj, proszę Państwa, kabłąk dla oficerów był rozstawiony w okolicach jedenastu centymetrów. Oczywiście mamy to. E, jeśli chodzi o grubość e, głowni, proszę Państwa, grubość głowni e, to było pięć milimetrów i oczywiście jest pięć milimetrów, trzy i cztery dziesiąte jest trzy i cztery dziesiąte. E, Długość pióra, proszę Państwa, pióra, czyli dwadzieścia centymetrów, jest dwadzieścia centymetrów. Charakterystyczna też krzywizna, proszę Państwa, dla, bo te szable były stosunkowo mało krzywe, one były stosunkowo proste. Nadawały się też oczywiście do zadawania mocnych sztychów. Te szable miały bardzo wydatny sztych, były też charakterystycznie tutaj szlifowane. To pióro było tutaj takie charakterystyczne zwężenie, prawda? Tutaj głownia posiadała takie charakterystyczne zwężenie, które nazywamy, które nazywamy piórem. Krzywizna, krzywizna szabli wynosiła trzy centymetry. No i rzeczywiście mamy tutaj trzy centymetry. Co jeszcze, proszę Państwa, rękojeść. Rękojeść mosiężna, tutaj mocowana za pomocą jednej śruby. Rękojeść mosiężna, krzyżowo, no oczywiście kabłąkowa, drewniana, owinięta skórą, owinięta tutaj też filigrantem.
Szabla też stosunkowo, proszę Państwa, lekka, nadająca się też do fechtunku, także myślę, że nawet niewprawiona ręka, stosunkowo dobrze wyważona, szabla po prostu będzie się nadawała do fechtunku, nawet myślę, że niewprawna ręka sobie po prostu z tą szablą by poradziła, bo tak jak mówię, jest stosunkowo lekką, lekką szablą. Do szabli oczywiście jest też dołączona pochwa, pochwa niklowana z charakterystyczną tutaj taką małą ostrogą. Zwykle tanie repliki mają takie wielkie, gigantyczne, po prostu wzoru tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, mają takie wielkie po prostu ostrogi. No i szable też te, bym powiedział, dużo tańsze wzoru dwadzieścia jeden to są szable takie, takie topory, bym powiedział, takie no bardzo ciężkie, toporne, one też nie są hartowane. Natomiast tutaj mamy no już szablę, egzemplarz bojowy, nadający się do jakiejś rekonstrukcji. No oczywiście też może zaszczytnie powisieć sobie też po prostu kogoś na ścianie, jak już tam ktoś, kto woli. Także proszę Państwa, dziś może to na tyle na temat w sumie bardzo ładnej, proszę Państwa, szabli. Chyba jednej z najładniejszych szabel, jakie wytworzyła polska wojskowość, najbardziej eleganckich szabel wzoru tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Cóż, dziś to na tyle. Kłaniam się i pozdrawiam.